Dobrze, moi państwo. Witajcie w grze Gothic. Komentuje Filip HD. W dzisiejszym odcinku zapraszamy. Witajcie, z tej strony Filip HD. Zaczynamy już kolejny odcinek z fabuły Gothica. No dobrze, tutaj dostałem komentarz od użytkownika Marek J. No i chcę konkretnie zapytać, dlaczego on uważa mnie za głupiego, ha? No zacięło się. Czekajcie. No dobrze, jesteśmy i dalej się skarżę. Dlaczego on za ten filmik koszmarnego Karolka nazwał mnie głupim, co? To jest bardzo nieładnie. To jakiś świr z niego, co? Nie chcę mieć z nim wspólnego. Nic. Dobrze. Mamy dzisiaj zanieść kamień Saturasowi. No i potem znaleźć kolejny. Ile mam punktów? Dobra, tyle. Ile brak rudy? Tyle. Chyba Kalworn.
Za Gomeza!
Pogadajmy z nim.
Możesz mnie nauczyć czegoś o myślistwie?
To zależy tylko od tego, co chciałbyś wiedzieć.
Dobra, łuk poziom.
Możesz mnie nauczyć, jak sprawniej posługiwać się łukiem?
Jako początkujący powinieneś zawsze pamiętać, że skuteczność strzelania z łuku zależy przede wszystkim od przyjętej postawy. Rozstaw stopy szeroko, ramiona unieś na tę samą wysokość, wstrzymaj oddech i strzelaj. Jeśli uda ci się trafić w szczególnie wrażliwe punkty ciała ofiary, nie będzie potrzeby oddawania drugiego strzału. Oczywiście początkujący strzelcy mogą tylko pomarzyć o trafieniu w czuły punkt, ale jeśli zastosujesz się do moich wskazówek, możesz liczyć na więcej trafień w cel.
Dobrze. Jak innowacje ogólne? Koniec zwierzyny. Nauczyciel w starym. Dobrze. No dobra, umiemy strzelać z łuku. I może sprawdzimy, jak się spisują. Spisuje strzelanie z łuku. O, tu jest.
Da się? Chyba dużo strzał zużyłem. No dobrze. Tylko żebyście też nie pisali mi durni takich kontaktów, że jestem głupi i że moje filmy nie nadają się do niczego. Albo gdyby ktoś tak ciągle pisał, to by doszło do tego, że ktoś chciał powiedzieć, że tak, już cię nie potrzebujemy. To jest troszkę niemądre. I nie piszcie takich bzdur, to jest nieładnie. Wiem, że macie prawo pisać, tak jest, tylko że troszkę nie wypada obrażać. Ale na szczęście miejcie szczęście, że ja nie obraziłem się. No i teraz idziemy do Saturasa, powiedzieć mu, że znalazłem kamień ogniskujący. No właśnie, mam jakiś napój? Mam napój. Holender jasny, czemu nie zapisałem gry?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Myślałem, że...
Ej.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Uwaga na lewusa. Tylko żeby się gra nie zacięła.
Myślisz, że...
No i wiem, że ten filmik o koszmarnym Karolku, który nagrałem, to jest głupi. Ale nikt nie może powiedzieć, że jest głupi.
W dzisiejszych...
Absolutnie. To co? Pogodzimy się?
To się już więcej nie powtórzy.
Jeśli myślisz, że...
Ludzie w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Dobra, zapiszę grę. 105. Dobrze. Saturas.
Znalazłem kamień ogniskujący pod kamiennym kręgiem.
Na dobry początek wystarczy. Nieźle sobie radzisz. Musisz jeszcze odnaleźć trzy pozostałe kamienie. Ruszaj w drogę. Nie zostało nam zbyt wiele czasu.
Dobrze.
Obyś
Teraz idziemy tam do kanionu Troli.
Mam już dość. Lepiej się do tego nie mieszać.
Zapiszę tą grę. Bo dzisiaj aktualizacje mi poszły.
Mam już dość tej paplaniny.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Poszły mi aktualizacje, teraz komputer leci na sprawia wrażenie słabego.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Jaki dzień? A, 21. No i teraz jeszcze mówią mi, że jestem głupi. Jakiś... Tylko nie mówcie, imbecyl. Chociaż chyba tak mówić nie wolno. Też nieładnie. Ale nie będziemy tak mówić, bo ja powiem, że jest głupi, a ja...
Chowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
On powiedzie, że jest głupi, a ja powiem, że go coś gorszego.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Wygląda na prawdziwą kłótnię. Ale nie kłóćmy się tylko, nie to oko za oko, ząb za ząb, tylko będzie porozumienie. Zgoda? Dobrze. Nie gadajmy o tym i chodźmy do kanionu Troli. Tam ma czekać na nas Diego. Sierwojad. Idzie słodko spać. Brawo! Muszę nauczyć się z łuku, bo tylko poziom pierwszy. Ojej. Zabrało mi tylko 3 PZ, bo mam zbroję. Ej, czemu się skradam? Nie mogę naciskać A. No i jeszcze powiedzą, że jestem gaduła, bo za dużo gadam. Może umiarkowanie. O! Jest woda. Może skoczę tu. O nie! Gobliny! Uciekać! Nie będę z nimi walczył, bo... Z nimi walczyć nie będę. Na pewno. Czasu nie mam. Muszę iść po kamienny krąg. Z tamtymi goblinami powalczyć. No dobrze, ten będzie jeszcze... Będzie był z Miltenem. Będzie z Diego. Z Gornem i z Lesterem. Milten dał mi taki zwój. Miecz grzebieńca. O. Zapiszę tą grę. No i...
Ała, uciekać! Nie chcę z nimi walczyć! Diego da mi zaklęcie zmniejszenie potwora. O, tam jest Diego. A, Gorn przyniósł kosztaj. No jesteśmy.
Hej! Myślałem, że już nie żyjesz.
Parę razy też mi się tak wydawało.
Wiele się wydarzyło od naszego ostatniego spotkania. Słyszałem, że miałeś swój wkład w wielkie przywołanie.
Widzę, że jesteś świetnie poinformowany.
Lepiej niż myślisz.
O nie!
Teraz szukasz kamienia ogniskującego?
Tak, powinien być gdzieś w pobliżu.
Wiem, gdzie go można znaleźć. Jest tylko jeden problem.
Ojej.
Rozumiem. Czego chcesz?
Widzę, że szybko się uczysz, ale nie o to mi chodziło.
Nie, więc cóż to za problem?
O, to całe 3 tony problemów. Chodźmy, za chwilę sam zobaczysz.
Ojeju. To jest doświadczenie. O, pazury zbiorę. Dziękuję, zapiszę sobie grę. 108. Tu jest jakiś zwój. Musimy uciekać. O! Doświadczenie. Do dziennika. Twardzeń, twardzeń. Zostaw mnie. Zostawcie mnie. Olender jasny. Ała! Umrę zaraz.
Dobra.
Po lewej stronie tego kanionu znajdziesz wejście do jaskini, która prowadzi do kamienia.
Wszystko jasne. Jednak najpierw musimy się jakoś pozbyć tamtego bydlaka.
Spróbuj znaleźć jakiś jego słaby punkt albo inny sposób na pokonanie tego trola. Ściągnę na siebie jego uwagę.
Dobra. To robię, da się. Nie da się. Zjem sobie. Zapiszę sobie. Da się zmniejszyć Diego? Nie. Ja! Brawo! Kurator.
To było niesamowite. Niezły jesteś. Teraz możesz iść po kamień ogniskujący. Ja dopilnuję, żebyśmy nie mieli już więcej niemiłych niespodzianek.
Dobrze. Kołowrót się zaciął.
Kołowrót chyba się zaciął. Czekaj, może uda mi się go naprawić.
Idzie tam. No.
No, to teraz powinno działać.
Otwiera się. Ojej, znów się rozplanowały. Dobra, idziemy. Zepsuję tą grę szybko.
I idę po ten kamień. Oj, będzie niezła walka. Harpie. Ojej. Ale on są wysoko. Ała. Zejdźmy na dół. Tu się z nim policzymy. Oni uciekają. Uciekać. Uciekacie, nie umiem walczyć. Brawo. Kurde, ale one się drą.
Widzę, że znalazłeś kamień. Świetnie! Chyba powinienem znowu zajrzeć do starego obozu. Powodzenia!
Nie daj się zabić.
Jeszcze się zobaczymy.
Może czego.
Trzymaj się.
Dobrze. No dobra, kamień z kamieniu troli. Dobra. Zgoda. To może już kończymy dzisiejszy odcinek. I zapamiętajcie, nie musicie mówić, że jestem głupi. Pamiętajcie. No cóż. Zapisuję tą grę. Widzimy się w kolejnym odcinku, tak? To pa!